W mianowniku tego ułamka znajduje się liczba niewymierna. Chcemy ją usunąć. Robimy to tak. Przemnażamy cały ułamek przez ułamek tej postaci. Jak wymnożę licznik z licznikiem, to otrzymam pierwiastek kwadratowy z 2. Natomiast jak wymnożę mianownik z mianownikiem, to otrzymam pierwiastek kwadratowy z 4. A pierwiastek kwadratowy z 4 to jest 2. I gotowe. Usunęliśmy niewymierność z mianownika. Ta niewymierność wskoczyła nam teraz, jak widzisz, do licznika.